Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Trochę mnie tu nie było, więc sobie popatrzymy, pooglądamy. A, myślę, że ktoś jedzie. Patrzcie, ten. Nie wiem, czy to odpad, czy nie odpad. Do jakiejś kopary, tylko takiej wielkiej. Tu widzę, coś było naprawiane. Albo wzmacniane tylko. No nie wiem, aż mi się nie chce wierzyć, że to jest odpad. Spytam później chłopaków, czy to jest złom, czy... Wygląda jak złom, ale to... No zobaczymy. Chociaż nie, widzę, że jednak złom, bo tutaj jest kabina chyba do tego. Coś tu się chyba paliło. Tutaj też. No nie wiem. A, test emisyjny. Ale kurde, mnie tu dawno nie było. Ale tak... <laughs> tak średnio na tym grubym na razie. Taśmociągi. Pręty, nie pręty. Przejdziemy sobie pomalutku, żeby niczego nie przegapić. Tutaj coś? Nie, tutaj nic. Nie. Tu jakieś złącze hydrauliczne. O, jakaś stara ten. Szafka taka. Poczwórna? Czy cztery szafki? Nie, poczwórna. No to ciekawostka. Także tego. To coś. Motoryzacja, tłumik. To same motoryzacyjne badziewia, z tego co widzę. A to jest co? Nie to, tylko to. To łapki takie. Tutaj jest łapka. Tak jakby wchodziło w coś. Widełki i to gdzieś tam idzie, tam daleko, daleko, daleko. I to jest to. Tu się jeszcze coś wsuwało chyba. No taka konstrukcja. Ciekawa. <coughs> O, sorry. Tu jakiś rozdzielacz sekcyjny. O, z łącznikami, nawet z gniazdem, z kablami. No to można już prędzej coś zdemontować. Zobaczymy jeszcze, zobaczę jeszcze, czy tu coś właśnie tu. Dobra, to sobie tu później popatrzę, czy tam nie ma coś ciekawego. Pompa, silnik, tu gdzieś pewnie był zbiornik. No i to pewnie to wszystko tłoczyło. O, tutaj jeszcze jakieś siłowniczki.
Z manometrem jakimś. To też sobie za chwilkę na spokojnie, bo to trzeba na spokojnie. Patrzcie, jak ładnie butle powypalane otwory. Można powiedzieć książkowo. Bo wiecie jak jest. Niektóre huty machną ręką. Czy powinno się wszystkie przepalać otwory, ale niektóre huty machną ręką, a niektóre będą robić awanturę. I cofać na przykład cały transport za jedną taką butlę. Więc chłopaki przepalają. Tutaj, tutaj, no tutaj pełno tego, ale jakoś tak czy coś ciekawego, no nie widzę niestety. O, krańcówka. No krańcówki to może bym sobie poodkręcał. No krańcówka ile jest? No dwa, o! Na 240 V 3 ampery. No dobra, no to jakbym znalazł jeszcze ze dwie krańcówki, to bym podjął temat rozbiórki. Dobra, później jeszcze tu popatrzę, bo tak na szybkości nie widzę żadnej krańcówki. Znaczy, o, oprócz tej ani jednej nie widzę. A jak odłożę kamerę, to może łatwiej będzie zobaczyć. I tak samo jeszcze wibroizolatorów tutaj poszukam. Chociaż też na szybkości nic nie widzę. Kurde. Ale no, ta krańcówka, to jakby faktycznie jeszcze znaleźć jedną. Dwie to by były dla mnie cud. No, trzy to bym się cieszył. Dobra, nie będę was tu zanudzał. Idziemy na cienki, a tam jeszcze, chyba tam jest jeszcze jedna krańcówka. O, zobaczę. Może się akurat uda. A co tam na cienkim? Idziemy w prawo czy w lewo? Chodźcie najpierw. Może w lewo. <clears throat> Co my tu mamy z tej strony? O, tu coś odłożone. Jakieś kółeczka były. Nie mówcie, że była dostawa z Decathlonu. No ale tak to może wyglądać. Widzę, że ktoś tu sobie jeszcze butlę odłożył. A, jeszcze coś tam jest w środku. Butle. Prostownik. Chyba. A nie, to jest ten. Boże, zasilacz regulowany do autotransformator do starych telewizorów. Tak mi kiedyś ktoś powiedział przynajmniej. Tutaj coś, brama. Satelita. Siara. O, jakie kółeczka. Eleganckie, podwójne. Z hamulcem. Dobra, może pomyślę. Jakiś zmiażdżony grzejnik. <laughs> Też słaby temat. Jak tu przejść? O, no tak.
150. Ile tej siaty tu też. Coś tu. Coś tu, coś tu, czy coś tu nic. Pogrzebiemy, pogrzebiemy, ale tu chyba nic. Tu. Dawno mnie to nie było, więc wiecie. Trzeba dobrze pogrzebać. Tutaj dwa piecyki. Tutaj dwa piecyki olejowe. Dobra, idziemy chyba, tu nie, chyba tam dalej się nie ma sensu pchać. Wracam z tamtej strony, z prawej strony. Dobra, teraz chodźmy na prawo. Jak byliśmy na lewo. No matko, ile świetlówek. No, opraw po świetlówkach. Ale masa. No to są te odbłyśniki, czy jak to się tam nazywa. Fajnie to wygląda, ale generalnie no nie widzę chyba zastosowania. Nie. Też nic ciekawego. A tu grill! Proszę bardzo. W pudełku raz czy dwa chyba używany. No, zaraz go rozłożymy dla beki. To jest co? Pracowny elektromechanik Sosnowiec. Autotransformator automatyczny, stabilizator napięcia. Fiu, fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. Tu, tu, tu. Czy tu coś nic? Czy coś? Gdzieś coś tu? Proszę bardzo. Chciałem kupić, a to mamy Top Craft. Już tak powiem, że idę o zakład, że pewnie będzie działać. <laughs> O, do mycia szyb, ściereczka od wewnątrz, do trudno dostępnych miejsc. Mikrofalówka, jakiś zegar. No kurczę, widzicie, złomu jest, ale no właśnie, znaczy no młody dzień. O, jaki tłok.
Młody dzień, więc może jeszcze jakiś fajny fan się napotoczy. Bo na razie tutaj widzicie nic. Ale i tak wiecie o co chodzi. Długo mnie tu nie było. W gruncie rzeczy na odcinkach na kanale pewnie tego nie widać. Ale miałem tam jakąś przerwę. Więc po prostu to też po ludzku po prostu cieszy, tak? Że mogłem przyjechać, że spotkałem się ze znajomymi, więc dzisiaj tak naprawdę to wszystko, to czy coś znajdę, czy nie znajdę, to schodzi na drugi, trzeci, w ogóle to nie jest ważne, tak? Najważniejsze teraz, wiecie, no przeszedłem już wagowy, ręką machnął, kasjerka ręką machła na przywitanie, więc dzisiaj na to głównie stawiam, więc co by tam nie było, czy coś będzie, czy nie będzie, to no schodzi. Była, że puszczę. Puste. To schodzi na dalszy plan. Także idę jeszcze pogrzebać na spokojnie, ale już wam wytłumaczyłem, o co dziś chodzi. Dzisiaj to najważniejsze, że tu jestem wreszcie. Spotkam się ze znajomymi. Fajny klimat. Także ktoś kiedyś mi napisał w komentarzu, pamiętam, że złom wciąga to jak łowienie ryb. No i tak wam powiem szczerze, no jest coś w tym. Także tego. No dobra, ja sobie grzebię na spokojnie, jakby coś było, to się zgłoszę, jak nie to, a zobaczymy, co będzie. Najważniejsze, że się udało wreszcie pojechać na ten złomy. To jest fajna ciekawostka. Prostownik do 15 amper. Prostownik selenowy. No, chyba 15 amper by ogarnął. Także kawał zbuja. Ej, to jest takie do sadzenia ręcznego. Tak mi się wydaje. Senior. Tu się coś reguluje. Chyba tak, wysypywanie. A, bo tam jest... O, dobra, wszystko widzę. Jak to leci, to po prostu sadzarka. O, brakło mi słowa. Sadzarka, ale klimat. No ta sadzarka to mi się podoba. Nie, żebym planował być rolnikiem, chyba. Też nie wiadomo, co to w życiu wpadnie, ale sadzarka trochę się zacina, ale jest. No kurde, no to mi się podoba. Ta sadzarka, muszę chłopaków spytać, ile za taką piękną sadzarkę. Może byśmy się dogadali. Serio mówię. Co myślicie? <laughs> Ja jestem jak najbardziej... No kurde, no autentycznie coś bym pomyślał. Tylko nie wiem, czy jest kompletno, bo to też podwiązane. Tutaj coś. Nie wiem, czy to tak ma być, czy nie. <laughs> Fajny klimat.
Ups. Dobra, dzisiaj podsumowanie będzie troszkę krótsze niż zazwyczaj. No jeszcze znalazłem, oprócz tego co tutaj widzicie, jeszcze znalazłem S-y, no ale S-ów to wam nie będę pokazywał. Fajny taki moździerz. Nie wiem, właśnie szukałem tutaj jakiegoś, wiecie, jakiegoś znaku, coś. India by się chyba podpisały. Przynajmniej tak mi się wydaje. Czy by się nie podpisały? Jak wiecie, to dajcie znać. Generalnie też nie jestem pewny, czy to jest komplet, bo to jest tak. Ja od tej sadzarki poszedłem już do wagi, już właściwie uciekałem ze złomu i było to w mosiądzach. Spodobało mi się od razu, no to akurat łatwo zobaczyłem. Ktoś tam przede mną wyrzucił, tam jest taka osobna skrzynka na mosiądz. I jeszcze znalazłem to. Nie wiem, czy to wiecie, czy to z przypadku się razem trafiło, czy to jest faktycznie komplet. No tego wygląda to na komplet, ale pewności nie mam. Nie wiem też, czy to jest to polskie stare, czy to jest India, czy to jest inna produkcja, ale to generalnie nieważne, bo po prostu mi się to po prostu spodobało, dlatego to kupiłem. Jaka cena? No nie za złom. <laughs> Nie po 3 złote, no wiadomo, mosiądz kupują chyba teraz po 17 czy coś, więc no nie mógłbym tego kupić po 3 złote, ale też nie taka cena mocno uznaniowa i nie taka cena jak na Allegro. Po prostu jakiś tam, powiedzmy, że się, znaczy nie powiedzmy, po prostu się dogadaliśmy, tak? Także ja jestem zadowolony, tam są inni zadowoleni. Ważyło to 0,30 albo 0,35 kg, także troszkę ważyło. No jest to dość ciężkie, mosiądz sam sobie też jest ciężki. I tak mówię, no nie wiem, czy China, czy polskie, ale generalnie no ozdoba taka na okno do kuchni, no piękna sprawa, przynajmniej ja tak sądzę. Także co, no to plus esy, czasami jest taki dzień, nie ma co marudzić. Fajnie było, mi się podobało. Tyle. No tyle w sumie. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam. Czołem.